Cześć wszystkim, Marti serdecznie wita. Nagrywam na YouTube'a ten filmik, jak zabić Smashera. Zabiłem go już dwa razy, natomiast mam nadzieję, trochę będę improwizował, natomiast myślę, że pomogę, jak to dość łatwo się go zabija. Ja też grałem na hardzie, teraz na potrzeby filmu nagrywam to na normalnym poziomie trudności, więc lecimy do tego, bo chłopaki jacyś prosili o tutorial, może żebym wrzucił czy coś na grupie, więc ja jak najszybciej nagrywam, żeby było po polsku, jak zabić smashera. Jeśli ktoś chce, żebym kontynuował poradniki i ten, no to może zawsze dać subskrypcję, natomiast to zawsze jest up to you, no nie?
To chyba tutaj. Dotarliśmy.
Od Mikoshi dzieli cię już tylko kilka kroków.
Ja staram się robić dobrą robotę i coraz lepszą, więc okej.
Wygląda na to, że dostaniesz swoją szansę. Będziemy z tobą do samego końca. Aldecaldos zawsze dotrzymują słowa.
Chyba już
Zaraz będzie chwilowa scenka.
Lodzią i dojdziemy do rdzenia. Dasz radę.
Ciekawe, jak długi wyjdzie ten filmik.
Tol!
Kurwa!
Ja sobie tak, najpierw trzeba uciekać, to od razu, najlepiej. Ogólnie dużo trzeba się ruszać, bo no, ruch bardzo pomaga. Moment, ja sobie tak wezmę, mam tutaj taką fajną, znalazłem Yukimura, to teraz niedawno znalazłem na streamie, bo wcześniej streamowałem, a teraz nagrywam film i jak streamuję i nagrywam, to nie mogę. Dobra, nie ma czasu tutaj na gadanie. Trzeba się wziąć za robotę, nie? I to jest Smart Rifle, ja ładnie mi się on chodzi mi, jest dość dobry. No i co, ogólnie poruszamy się, uciekamy cały czas. I tak to trochę jest żmudne. Takie żmudne bicie go. Nie mógłbym go zhakować, ale niestety nie zrobiłem upgrade'a na mody i nie mam więcej ramu, żeby go zhakować. To jest mega mój błąd, gdzie ja inwestowałem dużo punktów w hacking, nie? No i tak ciągle trzeba się przemieszczać, biegać. O, on teraz skoczy, mam nadzieję, że dam radę. Tutaj uciekam, trzeba się chować za te... Jak najwięcej, gdzie można go tam postrzelać, to... No i znowu uciekamy. On nas goni ciągle. Na minimapie zresztą też widzę. I co, oddalam się. I gdzieś najwięcej damage'a, kiedy mogę mu zadać, to zadam.
Widzę snajpera, uważaj!
Już to na to trzeba bardzo uważać. Tutaj tak naprawdę trzeba się chować zawsze, jak on strzela. No i tutaj go ciągle, no i go dobijamy. Na normalnym poziomie jest prosty, nie, do przejścia. Teraz jest oni, tu jest trochę tych gości naokoło. Dobra, tu będę strzelać. Lepiej tu ich pozabijać.
To było nawet imponujące, przyznaję.
No i jakiś robot. Dobra, mamy robota. Do Smashera trochę trzeba postrzelać. O, widzicie, już bym miał problem, nie?
No i tak to się robi!
Dobra. No, Smasher już ma 39%. Malutko, nie? Już jest na wykończeniu. Jeszcze jakbym ze swojego snajperki, mam taką snajpereczkę, nie? To wam pokażę może Overwatch.
I uważaj na tamtą armatę!
To dostanie jednego. A, źle wszedłem. Gdzie to jest? Moment. Dobra, niech sobie postrzela chwilę z tych działek, nie?
Wi, do cholery, celujesz w powietrze, czy co?
Dobra, i tu. To na dwa strzały taki sposób. Dobra. Strzela, no ciągle trzeba się leczyć, nie? Dobra. Ciągle strzela do nas. 1300 kryt. Już ma 24%. Ja bym tylko zrobił sobie z nim fotkę, w sensie na miniaturkę. Muszę zrobić.
Wi, bo zaraz nas odjebią!
Jak on się do mnie zbliży. Do góry. No źle zrobiłem, dobra. Albo zrobię już na końcu. To już tam idę. Co tu mam jeszcze? Aha, mam jeszcze tą.
I co, 13% już się kończy, gościu, nie? 9%. Prościutki on jest na łatwym, dlatego ja grałem całą grę na hardzie, bo no jest po gościu, nie? Także mamy tutorial. Ile minut wyszło? 6 minut. 6 minut, jak pokonać smashera. Smasher. Teraz tylko foteczkę zrobię. Z tej perspektywy. Dobra, to już wtedy kończę tutaj to wideo. No to dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że sprawdzicie.